Mamy tutaj konsolę AWS-ową i klikamy w Services, czyli to wszystko, co AWS oferuje. Jest tego bardzo dużo. EC2, Lambda, czyli pojedyncze funkcje, które można tworzyć i wykonywać, używane na przykład do spajania ze sobą pojedynczych usług AWS-owych. S3, czyli to, o czym wcześniej powiedziałem, Storage Service, czyli możliwość umieszczania różnego rodzaju danych w tak zwanych kubełkach, czyli takich pojemnikach na dane znajdujących się w chmurze. Oraz to, co jeszcze jest bardzo istotne i z czego zaraz korzystamy, to jest IAM, czyli Identity and Access Management. W skrócie jest to nie tyle nawet usługa, co taki core, tak, czyli taki główny, w ogóle główna właściwość AWS-u umożliwiająca, jak sama nazwa wskazuje, zarządzanie tożsamością i dostępem, czyli wszelkiego rodzaju tworzenie użytkowników, uprawnień, ról, dostępów, polityk dla tych uprawnień, grup itd., itd., czyli wszystko, co ma związek z określeniem, kto i co może robić na naszym koncie. Będziemy musieli się z IAM-em oswoić chociaż w minimalnym stopniu, choćby po to, żeby stworzyć sobie innego użytkownika, takiego, z którego będziemy mogli dalej korzystać z AWS-u. Nie będziemy tutaj wchodzić w większe szczegóły, ponieważ sam IAM jest bardzo skomplikowanym i złożonym tworem, dzięki czemu możliwe jest tworzenie bardzo precyzyjnych i zróżnicowanych takich kompleksowych polityk, określających, kto co może. Są polityki, są role, które się od siebie różnią, są różnego rodzaju stopnie uprawnień, które możemy przyznawać użytkownikom i usługom, dzięki czemu możemy perfekcyjnie kontrolować to, co i kto może robić. Ale tak jak mówię, to jest bardzo złożone i dzisiaj się tym nie zajmiemy. Natomiast stworzymy sobie pierwszego naszego użytkownika, dzięki któremu będziemy mogli coś dalej robić. Klikamy w Users. To na razie nas będzie interesować. Robimy Add User i nazwiemy go sobie admin. Powiedzmy AWS. Tak sobie nazwiemy naszego usera. Zapiszę sobie gdzieś tam tego użytkownika i mamy access type. O co chodzi? Jest Programmatic Access i Management Console Access. W tym momencie jesteśmy w Management Console Access, czyli mamy dostęp do tego interfejsu webowego. Programmatic Access dla odróżnienia to jest możliwość połączenia się przez CLI, czyli Command Line Interface, czyli dostęp z terminala.
To jest to, co nas będzie interesować. Więc dla naszego nowego użytkownika zaznaczamy tylko Programmatic Access, w związku z czym on nie będzie mógł zalogować się do tego weba. On będzie korzystał tylko z CLI, które korzysta z AWS API, które tak właściwie daje bardzo podobne możliwości co tutaj web. Ale kierując się tym, że każdy nowy użytkownik powinien posiadać tylko minimalne uprawnienia, nie ma potrzeby, żeby nadawać mu jeszcze to. Klikamy dalej Permissions. I tutaj mamy możliwości. Możemy tego użytkownika dodać do jakiejś grupy, możemy skopiować uprawnienia z jakiegoś innego użytkownika, nie mamy takiego, więc ta opcja nas nie dotyczy. Możemy także zdefiniować uprawnienia tego użytkownika przez dodanie mu określonych polityk. Polityki to są takie dokumenty AWS-owe, które zawierają różne uprawnienia. Polityki, tudzież polisy, też taką wersję po polsku się spotkałem. Dla mnie polityka brzmi troszeczkę lepiej, ale polisa to mi się kojarzy z ubezpieczeniem. Ale pewnie można mówić i tak, i tak. Dodamy w takim razie istniejącą politykę. Co to w ogóle są te polityki? To są takie dokumenty JSON-owe, które określają zakres uprawnień jakiegoś użytkownika, usługi, grupy lub innego obiektu. Czyli takie ACL-ki w skrócie, Access Control List. Możemy tworzyć swoje polityki, tego nie będziemy tutaj robić. Możemy skorzystać już z gotowych. Na przykład Administrator Access będzie odpowiednią polityką dla administratora. Po prostu zaznaczamy tutaj tak, Attach Existing Policies i Administrator Access to jest wszystko, co musimy zrobić. Możemy dodać tagi, to jeżeli byśmy mieli więcej jakichś użytkowników, to możemy ich sobie tagować, żeby ich sobie później efektywniej przeszukiwać, ale jak mamy tylko jednego, to nie ma to sensu. Mamy podsumowanie. Użytkownik się będzie nazywał admin AWS. Dostaje się do naszego konta AWS tylko Access Keyem, zaraz zobaczymy, co to jest. I polityka Administrator Access i klikamy Create User. Super, udało się. I teraz tak, co tutaj się stało, o co tutaj chodzi? Nasz użytkownik, który będzie się logował po tym command line interfejsie, będzie to robił, korzystając nie z tego loginu i hasła, który już utworzyliśmy dla konta, tylko to jest zupełnie inny użytkownik. Będzie to robił, korzystając z Access Key'a i Secret Access Key'a. Odpowiednik loginu i hasła, które zostały dla nas wygenerowane przez AWS. Teraz tak. Ja to oczywiście zaraz pokażę, tak dla jasności, zaraz po nagraniu tego użytkownika usunę, żeby nikt się na niego nie mógł zalogować. To są oczywiście, jak każdy login i hasło, super tajne dane, nie podajemy nikomu, bo jak podamy, to będzie mógł się zalogować i zrobić nam kuku. Tutaj sobie możemy to teraz skopiować, a możemy pobrać to sobie w formie CSV.
Ja sobie to na razie skopiuję. W tym CSV, który sobie pobierzemy, jest dokładnie to samo. I zapisujemy sobie gdzieś dalej. I to jest wszystko. Mamy stworzonego użytkownika, możemy z niego korzystać. Co dalej? W jaki sposób? Bo cały czas mówi tutaj o jakimś terminalu, o jakimś CLI. O co z tym chodzi? Po to jest to Ubuntu w tle. Doczekało się wreszcie wykorzystania. Teraz ale tu będziemy musieli zrobić przez sudo. Tak, musimy zainstalować z Pythona AWS CLI, taką paczkę. To jest ta magiczna paczka, która umożliwi nam interakcję z AWS-em po command line interfejsie. I tak, pierwsza rzecz, którą robimy w związku z AWS-em. AWS configure. To polecenie AWS staje się dostępne po instalacji tej paczki oczywiście, potem instalowałem. Tutaj przeklejamy te dane użytkownika, które stworzyliśmy. Najpierw Access Key, później Secret Access Key, Default Region. Nie ustawialiśmy w tym przypadku regionu. Jeżeli łączymy się z Europy tutaj środkowej, czyli z Polski, to najlepiej wybrać region, bo to jest region tak jakby, gdzie najbliższy nam geograficznie, tak powinien być, czyli dla nas to jest EU Central 1. Nie wybraliśmy tego przy naszym koncie póki co, więc zostawiamy tutaj puste. I AWS nasz jest skonfigurowany. Natomiast wracając do regionu, tak, jeżeli będziemy tworzyć jakieś usługi w jakimś regionie, to dla nas najlepiej będzie korzystanie z regionu EU Central 1. Oczywiście nikt nie broni nam skorzystać z innego, jeżeli chcemy, to śmiało możemy to zrobić. Co dalej? Zrobiliśmy AWS Configure, coś się stało, co ja mam z tym zrobić dalej? Jak odpalić jakiegoś whoami, żeby się upewnić, że ja to ja? Możemy skorzystać z polecenia na przykład AWS STS Get Caller Identity, które łączy się z AWS-em, loguje się do niego, korzystając z tych poświadczeń, i mówi nam, kim jesteśmy. Jest to właśnie ekwiwalent takiego whoami.
Jeżeli byśmy się nie logowali, czyli na przykład skorzystali z parametru no sign request, który możemy dodać do każdego innego wywołania AWS-owego CLI, to dostaniemy Missing Authentication Token, ponieważ nie jesteśmy uwierzytelnieni, co potwierdza, że operacja ta dostępna jest tylko dla zalogowanych. Skąd wiedziałem, że należy użyć AWS STS, a nie czegoś tam innego? Już mówię. Jeżeli sobie tutaj odpalimy na przykład piszmy AWS CLI reference. Ok, żeby się dowiedzieć, co w ogóle można robić na AWS-ie, to przechodzimy sobie pod taką stronkę jak AWS CLI, Amazon AWS.com i mamy tutaj taki API reference. Ponieważ co jest właśnie fajne w AWS-ie i co dodaje mu ogromnej funkcjonalności. To wszystko, co możemy wyklikać z weba, ten cały ogrom usług, który tam widzieliśmy, to wszystko jest też API. Absolutnie każdą operację, czy 99% operacji można wykonać, korzystając z API. I to API może być wywołane właśnie przez ten command line interface, który sobie skonfigurowaliśmy. Oczywiście, jeżeli mamy uprawnienia do wykorzystania jakiejś usługi. Teraz się zalogowaliśmy jako użytkownik, który jest adminem, więc mamy dostęp do większości z tych usług. I skąd wiedziałem, że jest tu jakiś STS? Możemy sobie wyszukać tutaj. STS jest jednym z API. Security Token Service, który umożliwia m.in. operacje związane z uprawnieniami. Zostawiamy na razie to wszystko, bo trzeba by jeszcze troszeczkę sobie byśmy musieli poopowiadać o różnych innych usługach AWS-owych. Przechodzimy do Get Caller Identity, którego użyłem jako Who am I. Co to umożliwia? Po prostu zwraca szczegóły dotyczące bieżącego użytkownika IAM, którego poświadczenia zostały użyte do wywołania operacji. I to jest odpowiednik Who am I w świecie AWS-u, co oznacza, że jeżeli kiedyś, tutaj już troszeczkę o bezpieczeństwo zahaczę, jeżeli kiedyś na przykład wpadną Ci w ręce jakieś poświadczenia AWS-owe, to możesz za pośrednictwem tego właśnie polecenia sprawdzić, co to mniej więcej jest. Tutaj oczywiście zakładamy, że ktoś nazwie użytkownika tak, że będziemy wiedzieć, o co chodzi, bo ten użytkownik, jeżeli miałby jakąś losową nazwę, to nie będziemy wiedzieli, co on tak naprawdę robi.
Co więcej, użytkownicy w AWS-ie mogą robić tylko to, do czego mają uprawnienia. To znaczy czasami, jeżeli byśmy trafili na poświadczenia od jakiegoś użytkownika, który jest mocno powycinany, to nawet nie będziemy mogli do końca sprawdzić, co on może zrobić. Możemy próbować brute force'ować wtedy tego użytkownika, próbując wykonywać różne operacje i zobaczyć, czy się uda, ale tu też trzeba mieć świadomość, że to generuje dużo alertów i możemy łatwo zostać na tym złapani, ale to już jest tak jakby pod kątem stricte testów bezpieczeństwa. Zostawmy to na razie. Ostatnia rzecz, którą warto wiedzieć o poświadczeniach AWS po tym, jak sobie je tak skonfigurujemy w taki sposób, to jest to, co warto mieć na uwadze, że po skonfigurowaniu takiego konta AWS-owego te poświadczenia zostają na systemie w formie plain tekstowej, więc warto by było je w jakiś sposób zabezpieczyć, upewnić się, że nikt inny nie będzie miał do nich dostępu. W żadnym wypadku nie zostawiamy na przykład tego typu pliczków w kodzie źródłowym, nie wypychamy na Gita, nie zostawiamy w dockerach, do których ktoś się może zalogować i sobie przeczytać i tak dalej, i tak dalej. Musimy mieć świadomość, że po skonfigurowaniu tego narzędzia te poświadczenia zostaną na systemie. To już wszystko w sprawie rozpoczęcia swojej przygody z chmurą AWS. Mam nadzieję, że dzięki temu filmowi będziesz mieć możliwość zacząć z chmurą i troszeczkę będzie się ona wydawała mniej skomplikowana, jeżeli chodzi o próbę rozpoczęcia jakichś działań na niej. Jeżeli chodzi o kwestię nauki dalej, bezpieczeństwa rozwiązań chmurowych, no to jest tutaj wiele takich właśnie darmowych rozwiązań, jak na przykład CloudGoat, czy Kubernetes Goat, czy Damn Vulnerable Functions as a Service i tak dalej. Jest tego sporo na GitHubie, można sobie właśnie korzystając już z tej wiedzy i wiedząc, co się dzieje w tej chmurze, postawić po prostu takie środowisko i spróbować z nim działać. Prawdopodobnie w przyszłości również tutaj w ramach jakiegoś odcinka weźmiemy na warsztat jakiegoś takiego CTF-a i spróbujemy sobie z nim poradzić. Na razie to jest wszystko. Jeszcze raz przypominam, że jeżeli chcesz być na bieżąco z różnymi ciekawostkami z bezpieczeństwa, w tym związanymi właśnie z challenge'ami chmurowymi, które również znajdą się w najnowszym newsletterze, to polecam się zapisać, bo link jest pod filmem.
Newsletter leci raz w miesiącu i zawiera kilka fajnych informacji dotyczących tego, jakie interesujące materiały pojawiły się przez ostatni miesiąc w świecie cyberbezpieczeństwa. A na dzisiaj to już wszystko. Linki do pozostałych zasobów związanych z nauką właśnie bezpieczeństwa chmury AWS również zostawiam pod filmem. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia.